Pora na kolejną solidną kontrolę. Sprawdzam dzisiaj wszystkie rodziny. Mamy koniec stycznia. Bodajże miesiąc temu była ostatnia taka solidna kontrola. Dzisiaj chcę sprawdzić wszystkie i solidnie udało się dojechać do pasieki. To trzeba sprawdzić, co słychać. A, tu jest rodzinka bardzo ciekawa. Zaznaczyłem ją sobie. Zobaczcie, są dwa kłęby. Tu jest jeden, a tu jest drugi. Jak myślicie, czemu? Ciekawy jestem. O kurczę, dzisiaj trochę wieje. Nie będę ściągał folii w każdej rodzinie, tylko tak. Teraz chciałem wam pokazać i sam chciałem zobaczyć, czy te dwa kłęby nadal się utrzymują. No ja co, tradycyjnie. Ul do góry. Jest ok. Nie ma co więcej zaglądać. Chciałem już wcześniej tą kontrolę zrobić, ale najpierw nasypało śniegu. Droga była zawiana. Później przyszła odwilż, ten śnieg zaczął się roztapiać, więc nie było szans na to, żeby wjechać. No i teraz tyle się roztopił, że mogłem wjechać, więc dzisiaj sprawdzę. No i co, unoszę do góry. Ul jest ciężki. Rodzinka sobie siedzi. Zapas widać. I okej. Sporo negatywnych głosów było pod ostatnim filmem, kiedy grzebałem w ulach, tak to można powiedzieć. A zabierałem wówczas nadmiar ramek i sprawdzałem rodziny. No ale spodziewałem się tego, że tak może być. Tutaj widać, że żarcia jest full, ale jeszcze na wagę, bo jasne, ciężki ul. Wiem, że głosy na temat zaglądania do rodzin zimą są mocno podzielone. Ja też jestem tego zdania, że jak nie trzeba, to nie zaglądamy.
Ale coraz więcej głosów jest tego typu, że kto nie zagląda, ten na wiosnę ule sprząta. Pięknie zrymowałem, prawda? Sami moi znajomi, którzy nawet w ulach leżakach, warszawiakach zaczęli zaglądać do rodzin zimą, sprawdzać, mówią, że kurde Paweł, dobrze, że zajrzałem, bo bym paru rodzin nie miał. A tak ramka na górę i można ramka na górę, czy nawet ciasto, jak się nie ma ramek, i można spać spokojnie i rodzinę uratować. No ten ul taki jest. Nie, dobra, jeszcze spokojnie, niech sobie siedzą. Gorący okres to dopiero przed nami. Gdzieś pewnie w lutym zacznie się robić cieplej w ulach. Ale póki co jeszcze trzymam je w miarę na zimno. Niech te mateczki się jeszcze nie rozkręcają. U nas na Mazurach zawsze jest zimniej, więc będzie dobrze. No, pięknie, ciężko. Nie widać pszczół w ogóle pod folią, więc siedzą nisko. Nie zaglądam. Te siedzą niziutko. Zapasu widać dużo. Ach, ul ciężki pewnie. Słuchajcie, ja też jestem tego zdania, że jak nie trzeba, no to nie zaglądamy. Nie trzeba, nie dajemy ciasta. Ciasto to jest ostateczność u mnie w pasiece. Jak już skończą mi się ramki z przerobionym zapasem, z przerobionym cukrem, to dopiero wtedy ciasto. Ciasto mam, kupiłem. Zaraz pokażę wam jakie. No klasycznego diamanta. Bo zamawialiśmy z kolegą paletę. Tą mniejszą, we trzech bodajże. Miał przyjechać ten 2-kilogramowy porcjowany. Przyjechał cały. Pszczeli biznes. Ciasto się bardzo dobrze sprzedaje. Podobno. Teraz jest moda na ciasto.
No a słuchajcie, jakoś nie do końca ta wentylacja w tych moich pierścieniach działa. Widać na niektórych, o tutaj wilgoć, będę musiał ponacinać się, zrobić jednak krowki na następną zimę. Jest lepiej niż w poprzednim roku, kiedy tej wilgoci było więcej, ale jeszcze nie tak, jakbym chciał. Co tutaj? O, ale sobie pięknie siedzą, duża rodzina. Od zatworu do ścianki. Żadnych rozluźnionych kłębów nie widać. Czyli zimowla, ale ciężki ul. Cały czas zimowla. O, też sobie odkładzik z mateczką buckfast żyje ładnie. Jest ciężki, jest zapas. Super. Dobra, nie będę każdego ula wam tak pokazywał, bo to nie ma sensu. Jeżeli coś będzie nie tak, znajdę coś złego albo coś innego, gdzie będzie wymagana interwencja, to wtedy włączę kamerę i wam pokażę. Kontrola zakończona. Wszystkie rodziny żyją. Żadna rodzina nie wymagała interwencji. Dwie sobie tylko zaznaczyłem, dwie, trzy, które muszę obserwować. Kostka jest inaczej ułożona i ta, to są dwie duże rodziny i tak widać, że zaczyna się pomału kończyć zapas. Trzeba pilnować, ale nie jeszcze żadnej interwencji nie robię. I tutaj sobie jedną też rodzinę zaznaczyłem. Zapasu jest multum, ale pszczoły siedzą albo tak nisko, albo tak ich zrobiło się mało, że ledwo je wypatrzyłem. Z góry, z góry widać, że coś tam się rusza na dole, widać, że są, ale czy ta rodzina jest silna, czy jest duża, czy osłabła, to ciężko to stwierdzić, ciężko nawet jakoś zajrzeć, żeby osyp zobaczyć, czy jest duży, czy nie. Także obserwacja, ale tak to wszystko żyje. No i cały czas jest zaznaczona ta, <laughs> gdzie jest podwójny kłąb. Gdzie są dwa kłęby. Nie wiem, czy się pokłóciły, czy dwie matki, czy o co chodzi. No nic, zobaczymy. Jak na razie wszystko wygląda dobrze. Wszystko jest fajnie, cały czas zimowla, cały czas kłęby. Nie widać, żeby było jakieś rozluźnienie do wiosny jeszcze daleko i pszczoły o tym wiedzą. Dobra, zabieram Was teraz do mojej dziupli, czyli do pracowni.
Przyjechał blaszak. 15 metrów kwadratowych dodatkowej powierzchni magazynowej. Bardzo, bardzo mnie cieszy. Trochę tu się zmieniło, prawda? Od ostatniej wizyty, od ostatniego filmu, kiedy pokazywałem wam to pomieszczenie. Ogarnąłem jako tako sufit. Ta ściana jest już otynkowana, zrobiona instalacja. Zrobiłem skrzynkę. Po tej stronie zrobiłem hydraulikę, która będzie pod tynkiem. Na dniach teraz, prawdopodobnie jutro, planuję rzucić tutaj tynk w tym miejscu i tutaj nad prożem. I teraz tak, jeszcze od skrzynki górą będzie szło zasilanie, które połączy o tutaj tą ścianę i gniazdka na tej ścianie, które tutaj są. Bo tutaj gdzieś jest, o, tu jest gniazdko, tam jest gniazdko i tutaj jest zasilanie do bojlera, gniazdko, a tutaj będzie gniazdko też do czegoś. Działa elektryka, to jest strych, tam jest strych, a tu jest to drugie pomieszczenie. I tak pomału walczę. Tutaj niewiele się zmieniło, praktycznie nic się nie zmieniło, no oprócz tego, że wychodzi przyłącze do baterii górnej. Tam dorzucam gniazdka Bo jednak uznałem, że będzie tutaj brakowało. Tutaj będzie jeszcze wylewka samopoziomująca i kafle, więc ten kabel tędy, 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 tędy. O, poprowadzę tutaj do tego gniazdka i połączę. Także tu będzie zasilanie. Więc słuchajcie, walczę praktycznie codziennie, każdą wolną chwilę, ale problemem jest wilgoć. Wszystko bardzo długo schnie. To jest zimne pomieszczenie, budynek jest nieizolowany, jest stary, nawet mało tego, nie byłem jeszcze świadom, nie miałem wiedzy i posadzka nawet nie jest izolowana, nie ma żadnego styropianu, tylko jest dosyć gruba, bo tam z 12-13 cm jest tej posadzki, a momentami nawet lepiej, więc wilgoć dołem nie wychodzi, ale tak czy siak jest zimne. No i generalnie do pracy nie jest źle, bo jest fajnie, sobie tak nagrzewam do 14-15 stopni. Nie, staram się nie przesadzić z grzaniem, bo o, spójrzcie, wychodzi zimno, wychodzi wilgoć. To mostki termiczne, tak to się fachowo zwie. Tam jest wieniec, ten ciemniejszy pasek pod sufitem, to jest po prostu wilgoć, wychodzi zimno, różnica temperatur. Tak samo tu, spójrzcie. Tu jest wieniec wylany i też jest wilgotno. I mało tego, w rogach normalnie skrapla mi się woda, normalnie płynie woda. Wentylacja tego pomieszczenia jest. Tu nie ma tak, że jest stęchlizna jakaś straszna. Cały czas jak pracuję, chodzi o suszacz. Teraz go wyłączyłem, bo on strasznie szumi. Cały czas chodzi i na spokojnie zbija do 60. Jak nie robię nic mokrego przez 2-3 dni, to do 50% spokojnie zbija. Także tutaj wilgoci jako takiej nie ma, ale co, kończę pracę, przyjeżdżam po kilkunastu, czy tam po kilkudziesięciu, nie kilkudziesięciu, co ja mówię, po 12 godzinach powiedzmy, czy tam nawet jeszcze dłużej, na drugi dzień do pracy, dopiero odpalam ogrzewanie i temperatura spada do 5 stopni tutaj, także no problemem jest to, że wszystko długo schnie. Na przykład rzuciłem szpryc tutaj na tą ścianę, no to jeszcze widać na bruzdach, jeszcze bruzdy są wilgotne, a to jest piąty dzień. Szpryc już jako tako wysechł, ale na bruzdy jeszcze mokre. No to nie mogę rzucać tynku, to zająłem się sufitem. Gładź na suficie schła 2 dni.
Farba też po jednym dniu całym musi schnąć. I to tak cały czas pomału, pomału. O, spójrzcie nawet na ten tynk. Ten tynk rzucany był, napiszę ile dni temu. Tutaj, gdzie był gazobeton, już jest fajnie suchy. A tu, gdzie stara ceglana ściana, to jeszcze jakieś przebarwienia wychodzą. No i tak cały czas pomału, pomału walczę, ale już coś widać. Cały czas mam dylemat, jak urządzić tą pracownię. Jeszcze nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało. Tu będą takie dosyć strome, małe schody na strych. Tutaj na pewno będzie szafka z umywalką, taką podręczną, że umyć jakieś szklanki, umyć ręce. Będzie zwykły jednokomorowy zlew, zasilany z baterią od dołu. Tu prawdopodobnie stanie ta pralka, tylko muszę ją naprawić, bo łożyska padły. Tu prawdopodobnie stanie właśnie pralka do prania jakichś tam ścierek, brudnych szmat odzieży pszczelarskiej i tak dalej. Tu po tej stronie, tu tak myślę, że tu będzie główne miejsce, w którym będę pracował z miodem typu, to znaczy pracował, rozlewał w tym miejscu miód, w tym pomieszczeniu mniejszym. To tutaj będzie stała, nie stała, tylko będzie stał basen. Taki basen gastronomiczny. Chcę kupić nierdzewny basen gastronomiczny, gdzie on będzie taki głęboki i będzie można w nim umyć większe rzeczy typu wiadro, typu jakieś sita i tak dalej. A obok będzie stała zmywarka, bo nasz PLW wymaga zmywarki w pracowni, więc tutaj będę musiał postawić zmywarkę. I tak naprawdę nie wiem jeszcze, jak to wszystko urządzić. Jakiś regał na miód musi stanąć, gdzieś wiadra z miodem będę musiał trzymać. Tutaj prawdopodobnie będą odstojniki. Obok jakiś stół, obok tych odstojników, w którym będę słoiki nalewał. Nie wiem, jeszcze nie mam za bardzo pomysłu, ale chyba tak to mniej więcej będzie wyglądało. Dlatego tutaj pociągnąłem prąd, bo w przyszłości jakaś kremownica, czy nawet podgrzewany odstojnik. No nie wiem, nie mam jeszcze większego pomysłu. Jeżeli możecie coś doradzić, to bardzo proszę piszcie. Gniazdek tak starałem się zrobić w miarę jak najwięcej. Tu jest jedno, tam jest do zmywarki, do czegoś plus jeszcze. Tutaj właśnie dorabiam te dwa, żeby były.
Na tej ścianie, no to tu tak jak już mówiłem, tutaj pewnie gniazdko do pralki, plus jakiś czajnik na kawę. Tutaj w ogóle chciałbym, myślę, że tutaj będzie biurko. Tutaj pod tym oknem będzie biurko, gdzie będę mógł sobie jakieś notatki, czy coś z matkami, no cokolwiek. I tutaj właśnie przy biurku zrobiłem takie większe gniazdko. I tutaj jeszcze jest większe gniazdko. O, tutaj. Tutaj być może zrobię taki podwójny regał, że będą suszarki do pyłku stały jedna na drugiej, na regale dwie. No to jest raptem 40 metrów kwadratowych w całości, więc no nie ma co szaleć, tak? Nie jest to duże pomieszczenie. Może jakoś się uda je fajnie zagospodarować, żeby wygodnie się pracowało z pasieką, taką powiedzmy 100-150 rodzin, żeby można było tutaj wygodnie pracować. Czas pokaże. Dobra, to by było na tyle, nie będę zanudzał, bo i tak się rozgadałem. Pozdrawiam Was serdecznie. Ja walczę dalej. Może za miesiąc znowu coś nakręcę i pokażę, jakie są postępy prac. Przy okazji też odwiedzając pszczoły. A no w kibelku nic się jeszcze nie zmieniło. Absolutnie nic. Graciarnia. Nie ma ścian wewnętrznych. A, światło jest. O! Nawet sufitu jeszcze nie ma w kibelku. W kibelku to w ogóle jeszcze wentylację będę musiał przekuć, coś będę musiał zrobić. Tu jest na razie graciarnia i trzymam narzędzia. No dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć.